250 milionów lat temu, w okresie Permu i wczesnego Triasu, Antarktyda była zupełnie innym miejscem, pokryta dziwnymi lasami, które miały cechy tropikalnych drzew dzisiejszych czasów. Te lasy znajdowały się blisko obecnego wzniesienia nazwanego Mount Achernar. To tam grupa naukowców odnalazła skamieniałe szczątki drzewnych gigantów. Badania skupiły się na trzech skamieniałych lasach w Antarktyce. To najstarszy znany nam las w tym regionie, co wskazuje na wyższe temperatury i inne warunki klimatyczne niż te, które znamy dzisiaj. Inne odkryte lasy pochodzą z wczesnego Triasu i późnej Kredy. Permskie drzewa miały cechy zarówno drzew zrzucających liście, jak i wiecznie zielonych, ponieważ musiały dostosować się do niesamowitego rytmu 24 godzin światła i 24 godzin ciemności.